Orędzie czterysta osiemnaste, Jauru, Brazylia, drugiego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Święto Ofiarowania Pańskiego. Tylko w sercach dzieci. Popatrz na te wszystkie moje dzieci. Są proste, małe i tak doświadczane cierpieniem i ubóstwem. Zauważ jednak, jak wspaniałomyślnie odpowiedziały na moją prośbę o poświęcenie się i o modlitwę. Wspaniałomyślnie odpowiedziały mi dzieci, które mnie kochają i otaczają dziecięcą czułością. Gromadzą się w modlitewnych wieczernikach ze mną. Razem odnawiają swój akt poświęcenia się memu niepokalanemu sercu. Wspaniałomyślna odpowiedź ze strony dzieci daje tyle radości mojemu niepokalanemu sercu i stanowi wielką moc wstawienniczą i wynagradzającą przed eucharystycznym sercem Jezusa. Proszę, niech się mnożą we wszystkich częściach świata dziecięce wieczerniki. Wzywam dzieci do krucjaty modlitwy i poświęcenia się dla zbawienia świata. Wspaniałomyślnie odpowiedziała mi młodzież, która w wielkiej liczbie powzięła w swoim życiu zobowiązanie poświęcenia się memu niepokalanemu sercu. Pragnie ona żyć tym poświęceniem, usiłując unikać grzechu, trwać w łasce uświęcającej, praktykować cnoty chrześcijańskie, szczególnie czystość. Młodzi gromadzą się w wieczernikach, aby modlić się ze mną i rozmyślać nad moim słowem, które prowadzi ich łagodnie do życia Ewangelią Jezusa. Liczba młodych idących drogą wyznaczoną przez waszą niebieską mamę będzie się coraz bardziej powiększać. Wspaniałomyślnie odpowiedziały mi rodziny, które poświęciły się memu sercu. Gromadzą się one w wieczernikach rodzinnych, których pragnę i o które tak wiele razy was prosiłam. Poświęcające mi się rodziny chronią się przed poważną chorobą rozbicia i rozwodu. Są zachowywane od straszliwej zarazy raka aborcji i uciekania się do środków zapobiegających zrodzeniu się życia. Dlatego widzisz tu tyle dzieci przyjmowanych jako najpiękniejszy i najcenniejszy dar udzielony przez Pana rodzinom, które są jeszcze wierne. Wspaniałomyślnie odpowiedziała mi parafia, wszyscy, którzy ją tworzą, pasterz i powierzona mu owczarnia. Wspólnota parafialna powierzyła się mojemu niepokalanemu sercu i każdego dnia gromadzi się w wieczerniku modlitwy ze mną na odmawianiu Różańca Świętego i upada na twarz w adoracji przed Jezusem Eucharystycznym, wystawionym uroczyście na ołtarzu.
Jezus może dzięki temu wyzwolić w duszach swą wielką moc miłości i pozwolić już teraz zatriumfować w tym biednym i oddalonym miejscu swej miłosiernej miłości poprzez przyjście do was Jego eucharystycznego Królestwa. Dziś, kiedy czcicie mnie niosącą w ramionach Dzieciątko Jezus do świątyni jerozolimskiej, ogłaszam wam, że tu mój tryumf już się rozpoczął. Jedynie w sercach małych przygotowuję każdego dnia największy tryumf mojego niepokalanego serca.